Kolacja w hotelu Coral Hills Resort. Jakie tutaj mamy przekąski. Wszystko zafoliowane, higienicznie podane. Piękna ekspozycja. To zimne zakąski. Aha. Ale tego jest duży wybór. I w dalszym ciągu i marchewka, i ogóreczki, i buraczki, pomidory, ogóreczki, wszystko jest do wyboru, do koloru. No tu w tych baniaczkach to jest zupa. Gorąca zupa. No i teraz po kolei, co my tu widzimy w tych pojemnikach gorących. O, jak pięknie eksponowane. Pan kucharz nam pokazał. Tutaj marchewka gotowana. Bardzo ładnie. On nam pokazuje. A tutaj jakiś gulasz.
سبانخ،
Salama. A tutaj pizza?
نجرسكو، باستا نجرسكو،
A, a fish?
fish
A, tak.
كسكسي،
Mm-hmm. A tam?
fish.
Tam jest fish, tak? To jest fish.
افتح ال
Fish, fish, fish. Fish, fish, dobrze, okej. To są gorące dania. A tutaj z kolei pieczywo. Bardzo ładnie przystrojone. No i słodkości. Ale tutaj tych słodkości, jakie ciasteczka ładne, jak pięknie podane. O, tutaj. O, tak, czekoladowe. Czekoladowe. Pan tutaj <laughs> zachwala. A tutaj torty. Trzy rodzaje tortów. Tort czekoladowy, tort jakiś waniliowy, a to owocowy tort. No i wszelkiego rodzaju ciasta. Ładnie wyglądają. A tu z kolei ciasteczka też jeszcze. Owoce. Owoce. A tak wygląda cała nasza stołówka. Jeszcze muszę iść, bo na tarasie pan jakiegoś grilla robi. Jeszcze muszę ten grill zobaczyć. Tu pieczywo, więc jeszcze pójdę zobaczyć pana, jak grill robi.
Tak wygląda nasza stołówka na kolację w hotelu Coral Hills Resort Sharm Ell Sheikh. No i teraz zobaczymy, co tutaj jest. O, zaraz idę zobaczyć, jak pan ten grill robi. Ale się pali. Teraz pan tutaj nakłada na patelnię i na gorąco robi grilla. Szaszłyki.
Macaroni.
Makarony, tak?
Macaroni.
Tanto abbiamo preso il prestito oggi dall'Europa, che, che frega.
Aha. No tak.
Finché ci prestano i soldi vuol dire che
I to wszystko na świeżym powietrzu. Można jeść na tarasie, ale można też i w tym, w stołówce. W stołówce.